Witajcie kochani, pszczoły luzem. Koniec roku, początek nowego. Żeby coś się zaczęło, coś musi się skończyć. I w tym nowym roku życzę wam przede wszystkim, kochani, dużo marzeń i żeby wam się wszystkie spełniły. Bo chyba to jest najważniejsze, nie? Spełniajcie marzenia, kochani. Do zobaczenia w nowym roku. Papasi, a ja idę spacerować dalej. Yo!